Cześć, z tej strony GarretReza. Postanowiłem, że obejrzę wszystkie filmy i seriale z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, ponieważ od kilku lat mam nasze wrażenie, że jak ktoś mówi o kinie, to tak naprawdę nie mówi o kinie, o samym filmie. Mówi o wielu rzeczach związanych z filmem, ale tak naprawdę nie o samym filmie, o tym, czy film jest dobry, czy nie. Po prostu zamiast tego porusza tematy wokół filmu, które nie są z nim związane. Więc nie miałem tak naprawdę oparcia w tym, komu ufać, czy iść na dany film, czy zobaczyć dany film, czy nie. Więc postanowiłem, że zrobię to wszystko na swoją rękę i w tym roku obejrzę wszystko. I film, o którym będę wam dzisiaj opowiadać, Men, jest tego dobrym przykładem, ponieważ to jest film, o którym nic nie wiedziałem przed seansem, wiedziałem tylko, jaki jest reżyser i wiedziałem dlatego, że muszę go zobaczyć. I dopiero po seansie zauważyłem, jak, jak wyglądają rozmowy o tym filmie. I tego u mnie nie będzie. Będzie po prostu opinia o tym, czym film jest, o tym, czym to, co zobaczycie na ekranie, co to jest. Ponadto minęło półrocze, więc opowiem wam o moich ulubionych filmach i serialach tego pół roku. Men, Alex Garland, reżyser. To, co musicie wiedzieć w tym filmie tak z fabularnego punktu widzenia, to jest to, że to jest opowieść o kobiecie, która straciła swojego męża. Postanowiła, że odjedzie na wieś z Londynu do takiego bardziej angielskiego miejsca, gdzie wszyscy mają krzywe zęby i tak dalej, budynki są ceglane, ko- kościoły mają po pięćset lat. I po prostu siedzi w tym domu do momentu, aż zaczyna ją stalkować goły facet. Dzwoni na policję, policja zamyka tego gołego faceta, ale potem go wypuszcza. I w ten sposób Jessie Buckley siedzi w domu z nożem i się boi, że przyjdzie ten goły facet. Tak jest punkt kulminacyjny. Więc teoretycznie mówimy, że to jest thriller, horror, dramat osobisty, dramat psychologiczny. Wiele elementów tego filmu nie rozgrywa się w świecie rzeczywistym. Mówimy o symbolice, o metaforach, o subiektywnym podejściu do czegoś. To jest też film, który można by raczej zobaczyć na Nowych Horyzontach, a nie w normalnym komercyjnym kinie. Ja oglądałem to w multikinie. Ponieważ tam są sceny, których na pewno nie zapomnicie. Ogólnie cały film, abstrahując całkowicie od tego, co powiem za chwilę, cały ten film jest wyreżyserowany pięknie. Reżyser, cokolwiek o nim, o nim nie zaraz nie powiem, ma wciąż talent do tworzenia pięknych obrazów, do tworzenia pięknych scen, których, które zostaną wam w pamięci. Umie ubrać to, co chcę powiedzieć, w sceny, które zapamiętacie do końca życia, które będziecie oglądać ze szczęką na podłodze i tak, przy których naprawdę trzeba będzie myśleć w ten sposób, że nie, że to jest takie głębokie kino, nie, naprawdę dosłownie trzeba będzie patrzeć w ekran i zastanawiać się, o co mu kurwa chodzi z tym, co właśnie pokazuje nam, widzom. I widownia w multikinie reagowała podobnie jak widownia na Nowych Horyzontach, to znaczy się śmiała, bo to było kurwa niedorzeczne.
Ale w Multikinie z taką, z taką bardziej rezerwą, że Multikino miało takie podejście, że hej, oglądam coś artystycznego, nie, nie, nie mogę się z tego śmiać. Na Nowych Horyzontach to już w połowie filmu by się z tego śmiali na głos. Ale w Multikinie tak dopiero na samym końcu, na samym końcu. Jak usiedli na kanapie, wtedy dopiero było, było słychać takie wyraźne śmiechy. Ja się śmiałem jeszcze już dużo wcześniej, ale bardziej z tekstów. Z tego, co mówili posta- mówili postacie. Bo na, na przykład jest taka scena, taka bardzo dramatyczna scena konfrontacji księdza z główną bohaterką. I ksiądz jako pierwsze co mówi, to chyba pierwsze co mówi, to mówi: w jakim wieku straciłaś dziewictwo? I to jest tak w ogóle z dupy wyjęta kwestia, że człowiek się po prostu z tego śmieje. Wracając do tego, co chcę chwalić. Reżyser naprawdę umie tworzyć napięcie. Umie tworzyć scenę, jest absolutnym mistrzem jumpscare'ów. To, te jumpscary, które zobaczycie w Men, to są najlepsze jumpscary, jakie prawdopodobnie w życiu zobaczycie. Są ciche, są efektowne, są niespodziewane i są przeszywające. Jest taki moment w tym filmie, Jessie Buckley siedzi w tym domu i jest hałas i naprawdę się boi, że ktoś za, za chwilę może wejść. I ta cała sekwencja została zrealizowana w taki sposób, że naprawdę jesteś w miejscu point of view tej osoby, że siedzisz w tym domu, te krzyki Jessie Buckley, to jak ona się zachowuje, to jak ona brzmi wtedy, to jest naprawdę... Czujesz się tak, jakbyś był, byli, czujemy my się tak, jakbyśmy byli na jej miejscu, tak naprawdę jakby my byśmy się obsrali na jakikolwiek dźwięk. Bo boimy się aż tak bardzo panicznie, że ta panika nas przejmuje, przejmuje kontrolę nad nami i boimy się absolutnie wszystkiego. Od, od tej strony cały ten film naprawdę działa. Jest świetnym horrorem, jest świetnym thrillerem, jest świetnym dramatem osobistym. Przy okazji jest też filmem artystycznym. I jest filmem artystycznym, do którego interpretacji nie wystarczy on sam, to znaczy, to znaczy musimy sięgać do innych źródeł, żeby zrozumieć, od, do czego odwołuje się reżyser i w ten sposób dopiero dojdziemy, o co tak naprawdę chodzi reżyserowi w tym filmie. Czego ja jestem ogromnym niefanem, nie, nie jestem zwolennikiem tego. Jeśli o mnie chodzi, zgadzam się bardziej z punktem widzenia takim, że no, dzieło powinno być skończonym dziełem i powinno się odwoływać tylko do samego siebie, powinno być samowystarczalne. Ale Alex Garland i miliard innych ludzi na tej planecie uważa inaczej, więc men. Przykład takiej sytuacji. Główna bohaterka rozwiodła się ze swoim mężem, dlatego go straciła, powiedzmy, nie chcę wam za wiele, za wiele zdradzać, ale nie wiemy dlaczego. Dlaczego się rozwodzą. Widzimy tylko sytuację, kiedy ona już mu powiedziała, dobra, biorę rozwód, wypierdalaj z mojego życia. I on wtedy płacze, mówi, że nie, złożyłem przysięgę, złożyliśmy przysięgę przed Bogiem. Nie mogę żyć z tym, że mnie rozwodzisz. Będę musiał się zabić. I tak naprawdę od nas zależy, że znamy treść przysięgi kościelnej, że póki śmierć nas nie rozłączy, nie? Musimy znać treść tej przysięgi, żeby zrozumieć, o co chodzi w tej scenie. To jest taki mały przykład i raczej nawet tego nie będziemy świadomi, że tego nie ma w filmie, bo to jest po prostu tak obecne w naszej kulturze.
Ale tak właśnie wyglą- będzie wyglądać rozmawianie o tym filmie od punktu interpretacyjnego, artystycznego, od tego jego treści, ponieważ ja mogę się mylić przy tym, co ja mówię. Ja mam tego świadomość i nie chcę wam za, za bardzo narzucać tego, w jaki sposób macie odczytywać ten film, więc będę mówić dosyć niejasno. I w ten sposób będę nadrabiać fakt, że oglądałem ten film tylko raz i to są moje przemyślenia po jednym seansie. Ponieważ tak ogólnie mówiąc, nakreślając wam mniej więcej, o czym ten film jest, to jest film o odwróceniu grzechu pierworodnego kobiet. Bo w kulturze chrześcijańskiej jest coś takiego, że kobiety sprowadziły zagładę na, na mężczyzn i kobiety są tą upadłą częścią świata. I ten film odwraca to, że tak naprawdę w tym filmie to mężczyźni są tą, tą częścią upadłą, która ściąga kobiety na dół. Jeśli taka jest prawda, jeśli tak naprawdę to chciał reżyser osiągnąć, to jest z tym pierdyliard problemów, ale dopóki ta moja interpretacja nie będzie potwierdzona, no to z taką myślą was zostawię. I to jest film osadzony współcześnie. O tym, że o tym, jak traktujemy kobiety, o tym, jak traktujemy mężczyzn i o tym, jak traktujemy relacje między, między nimi. Tylko artysta w tej opowieści tak bardzo oderwał się od tego, co chciał początkowo powiedzieć, tak bardzo się zamotał w te wszystkie metafory, przesłania, symbole, te różne przekręcone rzeczy, w jaki sposób y, opakował to, co chciał powiedzieć, że tak naprawdę trudno powiedzieć, co on <laughs> chciał powiedzieć, co tak naprawdę jest pod spodem tych wszystkich warstw. Skąd w ogóle wzięła się jego potrzeba do stworzenia tego filmu? Do, do czego się on odnosi tym filmem? Te wszystkie ludzkie rzeczy, w ogóle ich nie ma w tym filmie. Tutaj są symbole, tutaj jest osoba reżysera, ale tutaj w tym filmie nie ma żadnych ludzi. W tym filmie są kobiety, które są dobre i mężczyźni, którzy prędzej czy później okażą się chujami. Film jest opowiedziany przy pomocy retrospekcji. Tak po prostu przez większość filmu dowiadujemy się, co tak naprawdę zdarzyło się na samym początku między Jessie Buckley i, i postacią jej męża. Tego tak naprawdę nigdy nie dowiadujemy się samego początku. Ten, widzimy, pierwsza scena, jaką widzimy, to tak naprawdę tylko scena, kiedy ona powiedziała, dobra, wypierdalaj, biorę rozwód. I nie musicie wiedzieć niczego o psychologii czy o innych naukach takich społecznych. Nie musicie wiedzieć, nie musicie znać teorii tego, że jest dziewięć typów osobowości, które w momentach stresu przechodzą w dwa inne typy osobowości. Po prostu wystarczy, że jesteśmy ludźmi, wiemy, mamy doświadczenie z bycia ludźmi i wiemy, że w takich momentach stresowych ludzie nie są sobą, a przynajmniej nie są w całości sobą i mówią rzeczy, które, za które później nie mogą odpowiadać. Więc nie możemy też osądzać tych postaci na podstawie tej sceny, dlaczego są, dlaczego zachowywali się w tym momencie tak, jak się zachowywali. Ale jest nam sugerowane, że oni właśnie byli tacy sami, przynajmniej mąż był taki właśnie przez cały moment, kiedy byli razem w związku z, z Jessie Buckley. Co jest absurdem i co w ogóle nie jest, nie jest ludzkie. Ale tak ogólnie wyglądają teraz artystyczne filmy.
Tak bardzo są zakopane pod symbolami, że tracą ludzkość i tracą odbiorcę. Niemniej jako przeżycie to jest naprawdę niezapomniany film. Jest absolutnym mistrzostwem świata pod niektórymi względami, więc macie dużo powodów, żeby go zobaczyć. I porozmawiać o tym filmie potem z kimś, kto się dla was liczy. Ja chciałem wam opowiedzieć o tych filmach które, i serialach, które lubię najbardziej z tego, co było do tej pory, więc teraz się pośpieszę. E, seriale. Seriale, najlepszym serialem do tej pory jest Rozdzielenie i jest duża szansa, że będzie w czołówce najlepszych seriali roku, do, bo to naprawdę wysoko oceniam. To jest serial, który bardzo umiejętnie łączy bycie mądrym serialem z serialem, który jest bardzo wciągający. Jest bardzo, jest bardzo unikalny i chcemy zrozumieć, o co chodzi bohaterom, o co chodzi w tym świecie przedstawionym i dlatego też bardziej się wciągamy w całą opowieść. From. From to jest najbliższy Lost, co możemy pewnie w obecnej sytuacji dostać. To jest serial o, o miejscu, o takim małym miasteczku, gdzie, z którego nie można się wydostać, ponieważ po prostu wróci się do punktu wyjścia. I ludzie muszą żyć w tym miasteczku, jak już tam raz trafili. Plus tam są różne zagrożenia, ale i te wszystkie zagadki, dlaczego tam trafili, czy ktoś ich tam ściągnął, czy można stamtąd wyjść i dlaczego to wszystko tak działa, dlaczego tam różne rzeczy się dzieją. Ale też to przede wszystkim jest serial o tym, że nieważne jakie są okoliczności, ważne, żebyśmy byli tym, kim chcemy być dla samych siebie i dla ludzi, których kochamy. Wolf Like Me to jest sześciodcinkowy serial, powiedzmy, że o ludziach. O ludziach, którzy przeszli traumę i trafili na siebie i sobie pomagają nawzajem. I to jest, technicznie rzecz biorąc, komedia romantyczna, ale też coś więcej. Amazon Prime. Sześć odcinków, każdy po pół godziny. Tak to widzimy. To jest, opisałem to na początku jako Short Term dwanaście seriali. I to jest właśnie coś takiego, że mamy osoby, które są specjalne. W tym wypadku są to osoby autystyczne grane przez osoby autystyczne i jest opiekunka, która spędza z nimi czas. I to są trzy osoby dorosłe, autystyczne, które mają swoje własne życie, ale jeszcze nie są na to gotowe. Euforia sezon drugi. To jest serial, który atakuje niesamowitą energią. Na innych poziomach też jest świetny, ale po prostu to, to jak on ten serial wygląda, jak on jest zrealizowany, to jest niesamowita podróż. The Boys Present Diabolical, czyli krótkie kreskówki ze świata The Boys. Przezabawne, urocze, pomysłowe. Każdy odcinek jest jakiś inny. Undone, sezon drugi. To jest kontynuacja, której się nie spodziewałem. Pomyślałem, że pierwszy sezon jest zamkniętą całością, ale nie. Przechodzi w drugi, w drugi sezon i w drugi sezon jest tą tak naprawdę tym głównym daniem. I to jest serial, w którym bohaterowie podróżują w czasie, ale muszą odkryć, nauczyć się, że tak naprawdę największą, największa magia polega na tym, że możemy podejść do drugiego człowieka i z nim porozmawiać. Nie musimy podróżować po czasie, nie musimy zmieniać wszystkiego, nie wiadomo jak głęboko w historii ludzkości.
żeby coś naprawić. Że tak naprawdę musimy się pogodzić z tym, że nie, nie możemy wszystkiego naprawić. I tak naprawdę powinniśmy się, się skupić na tym, żeby pomóc tym osobom, na którym nam, nam zależy tu i teraz. Pachinko, bo to jest najlepsza telenowela, jaką w tym roku powstała. Historia ludzi z dwudziestego wieku z Korei, którzy musieli porzucić życie i przenieść się do Japonii. Rodzą, umierają, kochają się, nienawidzą. Czego tutaj nie kochać? Miejsce dziewiąte Jack Reacher, bo to jest po prostu serial o dwumetrowym gościu, który jest napakowany i robi porządek w mieście. Czego tutaj nie kochać, nie? No i na dziesiątym miejscu Powrót, bo to jest fajny serial, ale no przede wszystkim, żeby jakiś polski tytuł był w ogóle na jakimkolwiek z tym zestawieniu. I Powrót jest polski. To jest świetna obsada, bardzo urocza obsada i takie podejście do tego, takie w moim stylu, czyli główny bohater wstaje z martwych, po prostu wstaje, dosłownie budzi się w trumnie, otwiera sobie grób na Powązkach i kontynuuje życie. I nigdy się nie dowie tak naprawdę dlaczego. Ale musi się pogodzić z tym, że nigdy nie pozna odpowiedzi, po prostu musi wykorzystać szansę, którą ma od życia. Jeśli chodzi o odcinki, no to prawdopodobnie odcinek South Parku, Pajama Day, to jest mój ulubiony odcinek tego roku. E, jeśli chodzi o filmy, na miejscu dziesiątym, już będę od tyłu mówić. Jackass Forever, bo tam było bardzo dużo penisów i było bardzo dużo bicia penisów. Metal Lords na miejscu dziewiątym. No bo grają metal, no. I kochają ten metal i ogólnie ten, cały ten film kocha metal, no. Na miejscu ósmym Apollo dziesięć i pół. Bo lubię, jak Richard Linklater opowiada z nostalgią o swoim dzieciństwie, a tutaj właściwie to tylko ty, tyle on robi, więc no. Na miejscu siódmym I Want You Back. To, to jest po prostu sympatyczne, którą się dobrze ogląda i byłem zaskoczony, jak dobrze się ogląda. Ma bardzo dobre poczucie humoru, bardzo fajnych bohaterów. Wszystko do lubienia. Top Gun. Maverick. Ten film zrobił wszystko, co miał zrobić i zrobił to dobrze. Co tutaj jeszcze mogę dodać? Mogę dodać, że jak wczoraj oglądałem Men i szedłem na salę, to na, koryt- na korytarzu przez drzwi usłyszałem motyw muzyczny z Top Gun. I po- miałem po prostu tak sobie tylko pomyślałem, oby to nie był najlepszy moment z mojej wizyty w kinie, że usłyszałem ten motyw muzyczny z Top Gun, że Men okaże się dobre, że będzie warty sensu. No i okazało się warty sensu. Ale usłyszenie motywu muzycznego z Top Gun też było miłe. Na miejscu piątym Dylemat, film z Amazon Prime. Po prostu lubię, jak bohaterowie mają przeżycia w ciągu jednej nocy i faktycznie ta jedna noc zmienia ich życie i muszą, muszą potem siedzieć w swoim własnym towarzystwie z najlepszym przyjacielem i kontemplować o tym, co właśnie im, im się przydarzyło, jak to na nich wpłynie. Plus to jest bardzo zabawny film. Miejsce czwarte Bad Guys, czyli bardzo zabawna animacja. Sam Rockwell, piękny głos, piękny wokal.
Miejsce trzecie Wiking, czyli opowieść o zemście, która tak naprawdę opowieść o zemście mało mnie obchodzi, ale to jak ten film jest zrealizowany, ile tam jest sztuczek magicznych po prostu na ekranie, filmowych sztuczek magicznych, to jaki ten, ten film ma styl, jaki ma klimat, to, to mnie chwyta strasznie. No i na miejscu drugim Batman, czyli film o tym, co by się stało, gdyby ludzie potrzebowali Batmana, ale tak naprawdę nie wiedzieli, że potrzebują Batmana i skończyli na tym, że potrzebują kogoś innego. Plus to jest bardzo dobra opowieść o dorastaniu, o odnajdywaniu swojej własnej drogi, bo to w tej, w tej wersji Batman jest bardzo młody i jeszcze szuka tego swojego stylu, tak naprawdę o co mu chodzi. No i na miejscu pierwszym jest Dom z Netflixa. Nie tak jak czternastego stycznia napisałem, że to jest moja pierwsza perełka roku, no to pół roku później niestety to nadal jest mój ulubiony film roku. To jest film antologiczny, składa się z trzech oddzielnych opowieści skupionych wokół, nawet nie jestem pewien, czy wokół tego samego domu, ale w jakie, wokół jakiegoś budynku, na trzech różnych przestrzeniach czasowych. I ten film można lubić i nie lubić z tego samego powodu, ponieważ ten film jest trochę najlepszym horrorem tego roku, trochę najlepszą fantazją tego roku, trochę najlepszym dramatem, trochę najlepszym horrorem, ale też trochę trudno powiedzieć w ogóle, o co chodzi w tym filmie. Jest przepiękną animacją, ma przepiękny voice acting i ma ogromną siłę ekspresji, ale też równocześnie bardzo trudno coś o nim powiedzieć konkretnego, jakoś zawrzeć swoje wrażenia w taki sposób inny niż po prostu musicie to zobaczyć. Tak jak napisałem kiedyś o Szatańskim Tangu, że minęło tam dwadzieścia, ile, tam dwadzieścia trzydzieści lat od momentu premiery i ani jedno słowo nie zostało napisane o tym filmie tak naprawdę. Tak samo jest tak naprawdę z Domem. To jest film, który istnieje tylko między tobą i nim. I musicie się z nim zmierzyć samodzielnie. Zazwyczaj na koniec opowiadam jeszcze o innych filmach, które widziałem, o innych tytułach, które widziałem w ostatnim tygodniu, tylko teraz już brakuje mi czasu i raczej ten film będzie powyżej dwudziestu minut. I zapraszam na bloga, tam piszę o tych wszystkich rzeczach, które oglądam. Dziękuję za wysłuchanie i mam nadzieję, że znajdziecie film albo serial dzisiaj, w najbliższym czasie, który pokochacie. Cześć.